Tu dzisiaj folii jest.
Cześć i siema. Dzisiaj zrobimy sobie plażyczkę. Działo się w tygodniu tu. Przyjechałem dwa razy, 2 dni. To nie było gdzie na plaży dupy wcisnąć. Możecie przywitać Wojtka. Wojtek chodzi w wodzie.
Witajcie.
Tutaj wam wkleję kartę. Jak nie zapomnę. No, kanał szukajcie, a znajdziecie w razie czego. Tam sprzęt mam uszykowany, nie wiem czy widać. Pewnie widać. Do pierwszego sygnału. 86, pierwszy sygnał. O, chyba kapsel. No, kapsel. Taka 70 jakby jedynka. O, jest piąteczka pierwsza, słuchajcie. Mamy piątunię. Coś jeszcze? 60, 61, a już widać zetkę. Zetka, słuchajcie. Jest, czyli szóstka z jednego miejsca. Tylko takich tych, jak jest taki sygnał brzydki, to też warto wykopać, bo to mogą być zwykłe pieniążki. I jest coś. Są dwa. Jest Zeta nowa. 2020 rok i 2023 10 groszy. Czyli 7 zł 30 groszy. Coś jeszcze? 72, 72, 78. Jest, a i następna piąteczka. Widać, że ona już tu chyba leży od początku tygodnia. Jeszcze jest 80. I słuchajcie, dwóje widać już. O ja, tu ale kto, tu się ale galoty popruły ludziom. Nie wiem ile to z jednego doka. Jestem w szoku. Jestem w szoku. Na pewno nic więcej. Tu jest taka 80, coś, a to jest chyba coś. To jest głęboko coś.
To wszystko. Dobra. To już wam mówię, ile to jest, ile to jest w jednym miejscu było. Dycha 11, 13, 14 zł, 14 zł 10 groszy. Może tu są jeszcze jakieś groszaki, ale nie kopię ich, bo one są żelazne po prostu. Idziemy dalej. Taka 71, ale nie, trochę niewyraźna. Może coś głębiej. Albo grosz jeden. Wam powiem, że ciężko będzie znaleźć chyba. A jest grosik. Dobra. Jest grosik. No to folika jakaś, patrzcie. To bije. Tubka od pasty, o. 79, 80. Patrzcie, jaka dwójeczka ładna wyskoczyła. Nówka sztuka widać. 2023. Jeszcze coś? Nie, chyba nie. Idziemy. 52. Mamy 10 groszali. I lecimy dalej. I 67 ogólnie. Zrywka. Sygnał 58. To będzie prawdopodobieństwo wystąpienia 50 groszy. I jest. Starsze już też takie. Już zachodzi powoli. 50 groszy. Z początku sezonu chyba. 75 sygnał. Tak. Głęboko wam powiem.
Mamy jakieś pieniążka, słuchajcie. Jest orzełek z... Nie widzę. Już wrosło. Patrzcie, wrosło już. Archeolog normalnie. O, stare dwa ziko. Słuchajcie. Perelik. Jeszcze perelik tu się trafia. 78, 79. Dwuja to chyba nie jest, wiecie? Mam w ręce. Jest biżu jakieś. Pół serduszka. Słuchajcie. No oczywiście to jest zwykłe, nie? To nie jest jakieś tam pół serduszka i I love you miało być. O. 62. No pewnie zryweczka, ale zrywka. Zrywka niestety. Sygnalik 55. Jest. 20 groszy. <laughs> 82, nawet 83. A jest dwójeczka, jest. 2,9. Rok. Coś jeszcze? Nic. Idziemy dalej. 72, 73 to tak bardziej na grosza właśnie.
Jest grosik. Świeżutki. 59, słuchajcie. To może być 50 groszy. Ogólnie. Ale jest kapsel. Znaczy niedobrze, niedobrze. Kiepsko sypie plaża. Kiepsko. 79, 80. Słuchajcie. To jest koło tego grosza, bo ja tak... Albo to znowu nie jest pieniążek, tylko jakiś, no... Znowu coś, kurde. Kawałek aluminium takiego. Typowa 71 taka. Topowa, to widać, że to piątka będzie. Jest! <laughs> Jest piątunia. Piątunia! Piątunia! No proszę. Wojtek ma 4 zł w jednym dołku. Wbijajcie do niego na kanał, żeby zobaczyć, jak sobie Wojtek szuka w wodzie. A my lecimy dalej. 60, 61, 62. Zrywka. A i widzę rancik, nie wiem, czy wy też widzicie. Zobaczcie, zobaczcie. <laughs> Złotówa. 91. Rok starszy ode mnie. Ogólnie wykrywacz pokazał, ale ja widzę, jak ona sobie tu leży. Patrzcie. Dwuja. Moja dwuja. <laughs> No, powiem tak. Tamten kawałek to nie spał w ogóle, można powiedzieć, ten środek. Ale tu widzę, że coś się zaczyna. Także może jeszcze coś się uda znaleźć. A jeszcze mamy boiska do zrobienia. Także, słuchajcie. Coś jest. A co to? O, kawałek drucika. 81. O, niekopnięte. Żeby więcej tego było?
Jest. Jest dwuja. Słuchajcie. Dwuja. Jest, jest jeszcze jedna dwuja. Wszystko? Wszystko. Dwie dwuje. Dwie dwuje w jednym dołku. No, no. Słuchajcie. Jeszcze kawałek plaży mi został do zrobienia. Ale już dzisiaj kwotę jakąś tam mamy chyba. Także na paliwo na pewno. 72, słuchajcie. I teraz pytanie. Grosz czy piątka? Grosik. Aj, a tak ładnie ma być. 52. Sygnalik. 10 groszali. No proszę. Te 10 groszali. Ten tam obok siadłem. No tak pod kątem jest ustawiona, że jej nie widziałem. A teraz se tak leży, o. Deszczyk musiał trochę ją wypukać. Piątunia. Hihi. <clears throat> Coś jeszcze? Może tu? Nic. Niedobrze. Komar mnie ujebał. Ale to nic. Bo jest sygnał 81. Znowu taki płyciutki. I mamy dwóje, ale ładna. Elegancko. 2,21. Ładne te dwóje się tak świecą fajnie. Nic więcej. 75, 73. Na drugim boisku od siaty. Słuchajcie. Znaczy do siaty na pierwszym, bo tam to jest. I coś jest. Od spodni to. Toż to od spodni coś.
Trademark, o coś. O co chodzi, nie wiem. Lecimy dalej. Destyk cały pada, destyk. Nie wiem, czy GoPro daje takie rzeczy, ale pada. I słuchajcie, przyszedł czas na podsumowanie tego wypadu. To był już taki ostatni wypad pewnie na plaży teraz, bo już pogody ma nie być za bardzo. I teraz będziemy poszukiwać już w wodzie. Jak Wojtek. Jak Wojtek. Tak samo. A zobaczcie, co znalazłem. Pierwszy to fant zapalniczka i to działająca. Z biżuterii to takie coś tam. Ale to jest szajs biżu. Dwie dyszki w piątkach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest 30, 32, 34, 35, 36, 37, 37, 50. Około 38 zł. Czyli bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Coś tam nagram o ustawieniach, bo tam dużo ludzi pyta o moje ustawienia. Chociaż moich ustawień chyba nawet nie warto pokazywać. Tak się.
Nagrywaj, bo zaraz mnie zaatakuje.
Wojtek ma kolegę we wodzie. Konkurencję. Się boi. Ja też bym się bał. Także jak się podobało, łapy w górę, komentarze dla zasięgu, chociaż zwykłą kropkę dajcie.
Łapy w górę. Tak, łapy w górę.
Łapy, łapy, dokładnie. Bo to bardzo wpływa na zasięg. I mam 500 subskrypcji, słuchajcie. Jak będzie 1000, to zrobimy jakiś konkurs.
Dawaj konkurs.
To zrobimy jakiś konkurs i coś będzie do wygrania. Co, to jeszcze nie wiem. Jak będziemy tam bliżej 1000, to coś się wymyśli. No.
Uścisk łapa prezesa.
Ale zapraszam, zapraszam.